Ale wie pan, co to znaczy sharenting? Wykorzystywanie wizerunku swojego dziecka w działaniach promocyjnych, w działaniach twórczych jest nie okej. Wiem, że pan deklaruje, że dziecko będzie również promowało książkę. Nadużywanie dziecka, które samo o sobie nie może w tym momencie decydować, jest mocno dyskusyjne. Bardzo, bardzo zalecam ostrożność. To, że syn jest pod swoim imieniem bohaterem tej książki, to też jest takie sobie. On nie może o tym w tej chwili decydować i proszę pomyśleć, czy to jednak nie będzie mu jakoś w przyszłości w życiu przeszkadzało. Ja rozumiem, że to są jego zabawki, że jest jego miś, jego osiołek, jego prosiaczek i to wszystko świetnie gra, ale może jednak zmienić imię. Ja nie mówię o tym, żeby kompletnie się ukrywać, ale jakoś delikatnie to zrobić. Myślę, że jest milion innych sposobów na promowanie książki niż uwieszanie się na dziecku. Naprawdę proszę pomyśleć o przyszłości, bo książka jest fantastyczna.